Cześć, witajcie w programie Porachunki Osobiste, w którym opowiadamy o tym, jak mądrze zarządzać swoimi finansami. Wita się z Wami Alicja i w dzisiejszym odcinku porozmawiamy o prądzie i o tym, jak mądrze tutaj oszczędzać, bo sytuacja jest jaka jest.
Paweł.
Większość prądu w Polsce opiera się na węglu, a w ostatnim czasie węgiel zdrożał już dwukrotnie. No i niestety bardzo wiele wskazuje na to, no granicząc nawet z pewnością, że zdrożeje jeszcze, co za tym idzie również i prąd.
Mhm.
Dlatego ta zima, która teraz nadchodzi, no nie to, że chciałabym tutaj straszyć, no ale będzie na pewno inna niż te poprzednie zimy. Dlatego warto tutaj zastosować kilka porad, które dzisiaj chcemy Wam właśnie powiedzieć, jak zużycie tego prądu mądrze ograniczyć. Tutaj też nie chodzi o to, żeby, wiecie, powyłączać wszystko i po prostu żyć jak jaskiniowcy, no nie, to złe porównanie, <laughs> ale żeby żyć bardzo, bardzo właśnie tak ascetycznie, ale żeby mądrze po prostu ten prąd wykorzystywać, no bo faktycznie te rachunki no, będą wyższe i wyższe.
E, Tak, tak. I, i tu będą na pewno porady, które no wiele, wiele osób już słyszało, e, przynajmniej część z nich, więc, więc no ale lepiej rzeczywiście powtórzyć e, parokrotnie e, tego typu ważne informacje, zwłaszcza że w tej chwili tak naprawdę no, wysiłek do ich, e, do ich stosowania będzie taki sam jak wcześniej, a ten zysk będzie no, w tej chwili dwukrotnie, e, dwukrotnie większy, a być może jeszcze większy niebawem.
Mhm. Tak.
Niestety, no niestety pod tym względem, że e, te wydatki na prąd rzeczywiście będą stawały się bardzo e, dużym kosztem po prostu w, tak, obciążaniem w gospodarstwie, tak, domowym.
Mhm. Mhm. I obciążeniem w budżecie domowym. Mhm. No to pierwsza taka najbardziej popularna rzecz to jak mamy możliwość właśnie wykorzystywania prądu dwustrefowego, chociaż to też trzeba zobaczyć właśnie do naszego życia, czy nam się opłaca, czy faktycznie tak to będzie u nas działało, też zobaczyć, jakie są faktycznie koszty, no i czy w ogóle mamy taką możliwość, żeby to wprowadzić u siebie.
No, tru, tru, trudno tak jasno po prostu powiedzieć. Każdy z nas ma różnych dostawców po prostu energii w swoim rejonie dostępnych, więc no, musimy to sprawdzić po prostu u naszego dostawcy.
Tak. I wtedy, jeśli mamy taką możliwość, no to po prostu dostosować trochę wtedy swoje życie do tego, czyli wiadomo, pranie, nie wiem, naczyń, mycie w zmywarce, czy właśnie korzystanie z, z elektryczności przełożyć na ten czas, kiedy jest tańszy ten prąd.
Tak. Mhm.
No i tutaj czasami niektórzy mówią o tym praniu, że no ale to wtedy trzeba prać w nocy i rozwieszać w nocy, więc fajnym sposobem jest tutaj ustawianie um,
Mhm. Zaplanowanego, tak, tak. To, to, to jest coś, co ja lubię robić, tak?
prania. Mhm. Mhm.
Czyli sobie nastawiam wieczorem po prostu pralkę i ustawiam tak, żeby skończyła się e, po prostu prać wtedy, kiedy wstaję. No i rano mogę sobie rozwiesić pranie po prostu i, e, i, i mam świeże, pachnące pranie, wyprane zdecydowanie taniej niż, niż gdybym prał to w ciągu dnia.
Tak, i nawet jeżeli to będzie troszkę leżało w tej pralce, powiedzmy godzinę, czy no, tego typu czas, to też nic się nie stanie, bo tutaj zależy kto, której wstaje, jak ktoś wstaje o dziesiątej na przykład, No to już się może nie załapać wtedy na tą tańszy prąd, więc tutaj to też po prostu można sobie do tego dopasować.
Mhm. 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 Mhm.
Mhm.
Tak. No drugie to, to wiadomo, to jest już, już taki bardzo chyba tak wyświechtany, chyba najpopularniejsza rada, e, czyli gaszenie światła w pomieszczeniach, w których, e, w których, em, e, nikogo nie ma.
Wyświechtany. Nas nie ma.
Tak, z którego wychodzimy, z którego nas nie ma. E, I tutaj tylko no, chcielibyśmy też się takim mitem rozprawić trochę w tym, w tym, em, w tej kwestii, bo często się mówi, że no jeżeli na przykład wychodzimy na pięć minut, no to nie warto, ponieważ, e, żarówki wtedy na rozruch będą potrzebowały znacznie, znacznie więcej energii, e, ale to jest, e, mit.
Mhm.
Takie zwykłe żarówki, tak, no nie, nie, za-, to pobierają troszkę więcej mocy przez parę sekund tak naprawdę po odpaleniu, więc no tu wtedy rzeczywiście być może się nie opłaca, jak tylko wychodzimy, e, po, na chwileczkę i od razu wracamy, to wtedy gaszenie rzeczywiście może być nieopłacalne.
Mhm.
W przypadku świetlówek, tak, takich, e, dłużej działających, to rzeczywiście jest, e, e, kilkanaście sekund potrafi być, e, ale, e, ale i tak, e, i tak no, jak zwykle będzie to zdecydowanie bardziej, e, opłacalne, kiedy właśnie zdecydujemy się na to, żeby, e, żeby zgasić światło.
Mhm.
E, no i tutaj warto, jeżeli na przykład mamy dzieci i rzeczywiście nam strasznie trudno jest jakby wyegzekwować te gaszenie światła, e, no to można wprowadzić chociażby taką punktację, taką drobną zabawę rodzinną, że, e, za zgaszenie światła po kimś, tak, ktoś kto nie zgasił, my gasimy, dostajemy punkty, liczymy sobie, taka rywalizacja domowa, e, dzięki temu no, wprowadzamy jakiś element gry i, i rywalizacji.
Mhm. To wiesz, może niekoniecznie nawet jak są dzieci, to można po prostu sobie w rodzinie wprowadzić.
<laughs> Tak. <laughs>
Też taka grywalizacja czasami może być taką dodatkową zabawą, więc to bardzo fajny pomysł właśnie, żeby tutaj coś dodatkowego do tego dołożyć, mhm.
Mhm.
jakiś właśnie taki element zabawy i wtedy może jakieś fajne właśnie
Też czasem można jakąś nagrodę dla, dla osoby, która tak najwięcej zbierze.
nagrody. Mhm. Kolejnym punktem to jest korzystanie ze światła dziennego jak najdłużej się da. I jasne, no też mamy ym, klimat jaki mamy, mamy pory roku jakie mamy, więc faktycznie na pewno zupełnie inaczej to będzie wyglądało latem, zupełnie inaczej zimą.
Mhm.
Ale może warto pomyśleć wtedy o tym, żeby trochę przearanżować na przykład ym, układ nasz, znaczy nie wiem, naszego mieszkania, ale, czy domu, ale układ mebli, który mamy, żeby jednak te miejsca, w których jesteśmy dużo, powiedzmy kanapa czy stół, właśnie były bliżej okna i wtedy to światło dzienne dłużej będzie tam dochodziło, będziemy mogli później włączyć to światło elektryczne, no i to też na pewno odbije się na naszych rachunkach, więc tutaj trzeba po prostu tak zastanowić się, czy w ogóle mamy taką możliwość właśnie trochę przearanżowania tej naszej przestrzeni.
Mhm. E, tak. E, kolejna rada, no, w moim przypadku bardzo dobrze się sprawdziła, e, to jest kupienie jakiejś lampki do pokoju. Tak, ja w, na przykład w salonie mam rzeczywiście, e, taki żyrandol, z racji, że wynajmuję mieszkanie, no to trochę też nie mój wybór był, e, który ma, e, sporą liczbę żarówek, tak, jest dość jasny i, i mocno, e, mocno, e, rozświetla.
Mhm. Mhm.
No i po kupieniu, e, dość do, po prostu lampki do, do pomieszczenia z jedną żarówką, jeszcze właśnie taki bardziej energooszczędna ta lampka jest, no to rzeczywiście zapalam zamiast kilku żarówek naraz, no to zapalam tylko tą jedną, to jeszcze taki przyjemniejszy półmrok daje czasami w tym pomieszczeniu, więc, więc rzeczywiście z tego górnego światła właściwie prawie przestałem korzystać dzięki temu, więc często kupienie takiej lampki, bardziej takie punktowe światło w miejscu, w którym jesteśmy, a nie rozświetlenie całego pomieszczenia, jeżeli jest większe, też pozwoli ograniczyć rachunki.
Mhm. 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 No tak, bo na przykład jeżeli powiedzmy chcemy poczytać sobie książkę, no to właśnie taka punktowa lampka zupełnie nam wystarczy i nie ma potrzeby palić, tak jak mówisz, takiego dużego światła. Jasne. Kolejnym punktem jest wyłączanie telewizora, komputera, no i wszystkich elektronicznych rzeczy, które mamy, jeśli z nich nie korzystamy, bo no to właśnie jest zupełnie niepotrzebny pobór prądu wtedy faktycznie, jeżeli takie urządzenia chodzą i wcale z nich nie korzystamy.
<laughs> Tak, tak, bo, bo to trzeba pamiętać też, że czasami, nie wiem, laptop, który po prostu zamkniemy, on potrafi działać w tle i pobierać dalej normalnie prąd, nie zahibernuje się i tutaj warto też na pewno brać to pod uwagę, bo to są dość prądożerne urządzenia.
Tak.
Tak, no i to, co warto robić, jak już kupujemy nowych, znaczy na pewno nie warto kupować specjalnie nowych urządzeń, tylko po to, że są troszkę bardziej energooszczędne, bo to rzadko się opłaca.
Mhm, oszczędne.
Ale jeżeli już kupujemy coś, no to warto na pewno zwrócić uwagę na tą energooszczędność, ponieważ no potrafi, nawet jeżeli to jest kilkaset złotych droższy sprzęt niż na przykład taki tańszy, no to jeżeli to jest lodówka, która na przykład pobiera bardzo dużo energii i jest jednym z głównych jakby takich, takich urządzeń, które wykorzystują prąd i najwięcej tego prądu wykorzystują w naszym gospodarstwie domowym, no to to może się dość szybko zwrócić. Więc warto patrzeć po prostu na to, ile urządzenie po prostu energii pobiera i również wziąć to pod uwagę, wybierając takie urządzenie.
Mhm, jasne. Kolejnym punktem jest coś, z czym nie do końca się zgadzamy, <laughs> a mianowicie klimatyzacja.
Mhm.
Bo ja osobiście jestem wielką przeciwniczką klimatyzacji, bo uważam, że nie jest dobra dla naszego zdrowia. I oczywiście są sytuacje, kiedy no, mamy zamknięte pomieszczenie, powiedzmy biurowe, czy w pracy, że, że okien nie można otwierać, nie ma możliwości do takiego naturalnego przewiewu, czy właśnie w ogóle nie ma okien, ale w takich domowych warunkach, no to wydaje mi się właśnie, że no, nie jest ona niezbędna.
Mhm.
I ja rozumiem, że mamy coraz cieplejsze te lata, ale mimo wszystko to i tak, przynajmniej w moim rozumieniu, nie jest usprawiedliwieniem właśnie na korzystanie z tej klimatyzacji, bo już pomijając ten fakt tego prądu, który to zużywa, to jeszcze też bardzo trzeba przy klimatyzacji pamiętać o jej konserwacji, o tym, żeby ją odgrzybiać, no bo też ona może być po prostu bardzo dla nas niebezpieczna.
Mhm. Może negatywnie wpłynąć rzeczywiście na, na zdrowie, jeżeli nie dbamy o nią.
Tak.
No ja tutaj troch, trochę się nie zgadzam pod tym względem, że no jakby podzielam trochę zdanie Alicji pod względem tego, że pewnie dobrze byłoby jak najbardziej ograniczać, ale też wiem, że no ludzie będą korzystać z klimatyzacji. Ja osobiście nie mam klimatyzatora w domu, ale wiem, jak, jak duży komfort to potrafi zapewnić, więc wiele osób na pewno się zdecyduje na klimatyzację, ale nawet kiedy mamy już klimatyzację, to możemy i tak robić pewne rzeczy, które no, będą tutaj pomagały zmniejszyć te rachunki za prąd.
Mhm.
Na przykład, no, jeżeli mamy klimatyzację, dalej róbmy takie rzeczy, które zwykle robimy bez klimatyzacji, żeby zachować e, większy chłód w mieszkaniu. Czyli kiedy wychodzimy, zasłońmy okna, zamknijmy je, będzie naprawdę przyjemniej i nawet jeśli skorzystamy wtedy z klimatyzacji, no to ona będzie musiała znacznie mniej chłodzić, z mniejszej temperatury zbić, no bo niektórzy w tej chwili po prostu, no mam klimatyzację, dobrze, niech świeci, wrócę do domu, po prostu włączę jak się da na maksa, tak szybko schłodzi, no i będzie już, już okej.
Mhm. Mhm. Na maksa.
No tu rzeczywiście i pod względem kosztów, tak, i pod względem środowiska warto po prostu postawić na to, żebyśmy zaciemniali te pomieszczenia i dbali o to, żeby po prostu tak naturalnie w tym, w tym naszym mieszkaniu było troszkę chłodniej.
Mhm. Jasne. No i jeszcze z takich porad właśnie, co robić, kiedy tej klimatyzacji nie chcemy korzystać z niej tak dużo albo w ogóle, to można na przykład zastosować taki sposób, że po prostu rano, tak no bladym świtem można powiedzieć, pootwierać wszystkie okna, żeby był przewiew, żeby um, no to mieszkanie się wychłodziło, a potem po prostu, czy dom się ochłodziły, a potem po prostu te okna pozamykać. I no tutaj właśnie też tak jak mówiłeś o tym zaciemnieniu, że trochę też się trzeba dostosować, no to nie jest tak, że wtedy żyjemy w taki sam sposób jak wtedy, kiedy tego ciepła takiego bardzo dużego nie ma, no ale to jest po prostu coś za coś i jednak według mnie opłaca się.
Mhm. <laughs> Tak. To jeszcze, jeszcze byśmy na pewno mieli kilka takich kuchennych rad, tak?
Mhm.
No bo kuchnia to jest rzeczywiście te pomieszczenie, które pewnie jest no naj, najdroższe w utrzymaniu energetycznym. No mamy tutaj wiadomo lodówkę z zamrażalnikiem, mamy, mamy kuchnię, jeżeli nam prąd, zmywarkę, więc to rzeczywiście są te miejsca, te, te urządzenia, które zużywają dość dużo prądu.
Lodówkę, zmywarkę.
Więc no po pierwsze, no to warto rzeczywiście, jeżeli lodówka, no wiemy, lodówka jest takim urządzeniem, które zużywa bardzo dużo prądu, no to zastanowić się, zanim coś wyjmiemy, to zastanowić się, co chcemy, tak?
Mhm.
Co chcemy wziąć i wtedy nie otwierać, tak sobie popatrzeć, coś tam w lodówce jest, chociaż czasami wiadomo, bywa to przyjemne i szukamy po raz trzeci czegoś pysznego w lodówce, mimo że no, wiemy, że raczej tam nic nie ma, nic się nie ukryło, więc, więc warto na pewno się zastanowić, no i sobie też jakby no, trzymać pewien porządek w tej lodówce, żeby miejsca były na podobnych, znaczy rzeczy były na podobnych miejscach, wtedy po prostu szybciej sobie sięgniemy i ta lodówka po prostu mniej się schłodzi w czasie otwierania, znaczy ociepli, tak?
Mhm, mhm. Mhm.
I później musi mniej chłodzić, żeby przywrócić tą temperaturę pierwotną.
To.
O, to jest też bardzo fajny pomysł właśnie, żeby te rzeczy, które mamy w lodówce, w odpowiedni sposób leżały. Więc tutaj polecamy nasz artykuł na stronie, właśnie gdzie jest taka grafika pokazana, co gdzie powinno leżeć, żeby najlepiej, najefektywniej wykorzystać też właśnie te miejsca w lodówce.
Mhm. Mhm.
Oprócz tego, związanego z lodówką, to jest też, żeby nie wkładać, kolejna porada, żeby nie wkładać ciepłych rzeczy do lodówki.
Mhm.
Potem jak coś gotujemy i chcemy zostawić to na kolejny dzień, czy na po prostu na, na za jakiś czas, żeby nie wkładać tych rzeczy ciepłych, tylko zostawić do wystudzenia i dopiero wtedy wkładać do lodówki, bo ona też wtedy pobiera właśnie dużo więcej prądu, żeby schłodzić te rzeczy, które wkładamy ciepłe, no bo właśnie no, potrzeba dużo więcej prądu na to.
Mhm. Tak, i to właściwie jest podwójny problem, bo kiedy włożymy ciepłe rzeczy, też no, ulega skraplaniu, oddają ciepło, też skrapla się woda, która później potrafi przymarznąć i znowu zwiększać zapotrzebowanie prądu na lodówkę, w lodówce, więc, więc to jest jakby no, druga rzecz, kolejna rzecz tak naprawdę, jeżeli chodzi o lodówkę, no to musimy ją rozmrażać, tak?
Mhm. One oddają. Mhm. Mhm.
Czyli dbać o to, żeby nie było tutaj, jeśli nie mamy takiej funkcjonalności w samej lodówce, no to ta warstwa, warstwa lodu w lodówce czy w zamrażalniku powoduje, że lodówka pobiera znacznie więcej energii, więc to jest naprawdę, jeżeli nie macie, warto rozmrażać tą lodówkę, bo ona rzeczywiście mimo rozmrożenia i ocieplenia jej i później no, ponownie musi pracować i ochłodzić, to summa summarum będzie rzeczywiście pobierała, pobierze mniej energii w czasie pewnego okresu działania niż kiedy byśmy po prostu jej nie rozmrozili.
Mhm. Mhm. Tak, znaczy wydaje mi się, że tak jak mówisz właśnie, że te nowsze modele już raczej mają tą funkcję defrost, ale faktycznie przy tych starszych no to warto monitorować po prostu stan tej naszej i lodówki, zamrażarki, także żeby to właśnie no, zupełnie bez sensu nie pobierało więcej prądu.
Mhm. Mhm.
Z rozmrażaniem tutaj jest też fajny tip, żeby jak mamy jakieś rzeczy do rozmrożenia, to nie rozmrażać ich poza lodówką, tylko właśnie w lodówce, bo to wtedy jest i bardzo dobre dla tych produktów, no ale też właśnie tutaj tak.
Mhm.
z zaoszczędzeniem prądu trochę, bo mamy dodatkowe źródło chłodzenia wewnątrz tej lodówki i wtedy ona musi mniej prądu pobrać, żeby chłodzić tą resztę rzeczy, które są.
Tak, i rzeczywiście rzeczy też rozmrożone w lodówce znacznie lepiej smakują. Jeżeli rozmrażamy, to zajmuje rzeczywiście więcej czasu, musimy zaplanować to, no tutaj nie wrócimy, nie, szybko nie rozmrozimy czegoś, ale rzeczywiście smak też jest znacznie, znacznie lepszy.
Mhm. Trochę dłużej, jasne.
Jestem fanem mrożonych owoców i, i sporo ich sobie kupuję i rzeczywiście te rozmrożone w lodówce inaczej zupełnie smakują niż jak postawię, żeby się rozmroziły na blacie w, w, w kuchni.
Mhm. Mhm.
Mhm. Dobrze, to jeszcze to, co na pewno mamy, no to tu inne urządzenie, które też potrafi być energochłonne, czyli czajnik. To, co ważne, to żeby rzeczywiście go odkamieniać regularnie, bo znowu warstwa kamienia powoduje, że te ciepło jest tracone, ta energia jest tracona i, i, i przez to po prostu no, znowu zużywamy więcej prądu.
Mhm. No i tutaj przy czajniku to też jest ważne, żeby właśnie nalewać tyle wody, ile używamy, żeby też nie gotować bez sensu dodatkowo, bo potem no, więcej wody trzeba zagrzać, więc większy jest pobór prądu, a potem wody też, no, tak, i potem, potem znowu, tak.
I tak się chłodzi ta woda później, więcej kamienia powstaje i tak dalej, i tak dalej.
I też podobno nie powinno się gotować wiele razy tej samej wody, więc to też tutaj wiele składowych, y, przemawiających za tym, by gotować tylko tyle wody, ile potrzebujemy.
Mhm. <laughs> Tak, no i, i ostatnia e, taka już rada nasza, jeżeli chodzi o kuchenne rady, to jest na pewno, żeby no, używać po prostu pokrywek, tak? No bo to potrafi rzeczywiście znacząco przyspieszyć e, gotowanie e, na przykład wody na makaron czy czegokolwiek innego i e, bardzo mocno wpływa na pobór prądu.
Mhm. A mam jeszcze jedną radę, taką piekarnikową, że jeżeli coś pieczemy, to właśnie warto, oczywiście w zależności tutaj od długości tego okresu pieczenia i co tam w środku jest, ale kilka minut albo czasami kilkanaście minut wcześniej wyłączyć ten piekarnik, bo temperatura będzie wtedy utrzymywana taka sama, a już ten pobór prądu nie będzie miał miejsca.
Mhm.
Więc też to taki nieinwazyjny bardzo sposób na zmniejszenie tutaj poboru prądu.
Mhm. Mhm. Tak, to jeszcze tak na koniec, bo no, my, my szukając jakby informacji na temat właśnie poboru prądu, no, chcemy wam zapewniać jak najlepsze informacje, więc sprawdzamy te informacje i weryfikujemy. No i, i były dwie rzeczy, które nas właściwie zaskoczyły, tak? Bo myśleliśmy, że rzeczywiście tak jest, a do końca, no jak się to skonfrontuje z danymi, to nie do końca jest.
Mhm.
Są takie mity.
Tak, bo to są takie rzeczy, które były powielane też na wielu, wielu miejscach właśnie przy tym oszczędzaniu prądu.
Wielu... Tak. Mhm.
I faktycznie, wiesz, jak ja je czytałam, to myślałam, no tak, no oczywiście, no przecież tak jest.
<laughs> Tak jest, tak.
Ale po, kiedy to przeliczyliśmy, to faktycznie okazało się, że no nie do końca.
Nie jest. Tak. Pierwsza, pierwsza taka rzecz to jest tryb standby. Tak?
Mhm.
No często się mówi, mówi o tym, żeby tu koniecznie wyłączać ten tryb standby, że to jest taki bezwzględny i taki najprostszy sposób pożeracz.
Pożeracz prądu straszliwy. Mhm.
No okazuje się, że nie do końca, że tak naprawdę ten standby w większości urządzeń pobiera bardzo mało energii i często, no, no wiadomo, że jeżeli go wyłączymy, to oczywiście pobierze to mniej energii, no ale w przypadku wielu urządzeń to są kwoty parę złotych rocznie.
Mhm.
Więc oczywiście pobierzemy troszkę mniej energii, ale, ale no kosztem, wiadomo, komfortu, pewnego, pewnej wygody działania.
Tak, wiesz, tu chyba nam bardziej chodziło o to, że po prostu to nie są takie kwoty, gdzie zawsze się o tym mówiło, że to dużo się można zaoszczędzić.
Są, tak, tak. Niektórzy mówili,
Oczywiście to jest super, żeby nie korzystać z tego trybu standby, bo to jest też no, nawet te kilka złotych, no i też jest to dla planety lepsze i w ogóle, ale to nie jest takie ważne, tak.
tak. <laughs> Ogromny wpływ. Tak, to nie ma tak ogromnego wpływu, no i wiadomo, że jest to pewien koszt, może być to pewien koszt pewnej wygody. Tutaj jest oczywiście, urządzenia są, które są w pewien sposób wyjątkami od, od tej reguły, na przykład dekoder, on potrafi już korzystać z dość dużej ilości energii i tutaj już dekoder rzeczywiście warto wyłączyć, a nie mieć go w takim trybie standby, ale w większości przypadków wyciąganie na przykład ładowarek z kontaktu nie będzie miał dużego wpływu na nasz koszt miesięczny prądu i też nie będzie miał bardzo dużo właśnie takiego wpływu na, na planetę, a zawsze będzie no, w pewien sposób no, dla niektórych ludzi to jest po prostu wygodne, jest, jest to za szafką, trudno jest sięgnąć, więc, więc czasami dla tego komfortu no, możemy z tego typu rzeczy zrezygnować.
Mhm. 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 Mhm, mhm. Czy, czy właściwie nie rezygnować?
Tak, właściwie nie rezygnować z wyłączania. No. <laughs>
<laughs> Okej, no i jeszcze jeden mamy.
Tak, mamy jeszcze jeden mit e, związany ze zmywarką. Tak? Często mówi się właśnie, żeby koniecznie załadować zmywarkę do końca i tylko wtedy z niej korzystać.
Mhm.
I my się tu zgadzamy, w sensie im więcej rzeczy w zmywarce, tym lepiej, tak? No, w, za, w, to, w tej samej, można powiedzieć, cenie wykorzystamy to samo, ale warto też zwrócić uwagę, że zmywarka jakby korzysta mniej więcej z cztery razy mniej wody marnuje, będąc dość energooszczędnym urządzeniem, jeżeli chodzi o mycie ręczne, tak?
Mhm.
Czyli nawet jeżeli mamy połowę zmywarki, no to połowę mniej wody zostanie zmarnowane niż w przypadku mycia ręcznego.
Mhm. Tak, i to nie ma też takiego bezpośredniego tutaj przełożenia na ten nasz rachunek, ym, ener-, energii, ale no jest pośrednio połączone z tym, że wtedy korzystamy z ciepłej wody myjąc ręcznie, prawda, a tutaj korzystamy z zmywarka z zimnej.
Tak. Mhm. Tak.
No i widziałam też takie właśnie ostatnio wyliczenia, że te nowoczesne zmywarki, znaczy nowoczesne, no te, które teraz mamy zmywarki, pobierają mniej więcej tyle wody, co umycie ośmiu talerzy.
Mhm. Mhm.
Czyli jeżeli mamy no, równowartość ośmiu talerzy, to bardziej się opłaca zawsze puścić zmywarkę, czyli nawet, nawet nie, to nie będzie pół wtedy, tylko że właśnie wtedy jest lepsze.
Tak, nawet tak. Nawet jeżeli potrzebujemy w tej chwili tych naczyń i myślimy, nie, dobrze, no to nie będę wstawiał zmywarki, tylko umyję ręcznie, no bo, no bo e, chcę zaoszczędzić, to nie jest dobry sposób, e, więc, więc dobrze tutaj rzeczywiście jest wtedy po prostu włączyć zmywarkę i z niej skorzystać.
Mhm. No strasznie dużo nam wyszło tych porad, więc nie będziemy ich, e, powtarzać tutaj, ale zapraszamy na naszą stronę, gdzie można pobrać checklistę właśnie ze wszystkimi tymi poradami, które dzisiaj, e, Wam przedstawiliśmy i sobie zobaczyć, co nam się sprawdzi, może też trochę popróbować i, em, obniżyć te wydatki za energię.
Mhm. Mhm. To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Zachęcamy do zasubskrybowania naszego kanału oraz odwiedzenia naszych mediów społecznościowych. Dzięki, cześć!
Cześć!